Cześć, siemanko, z tej strony Danielos, a dzisiaj otworzymy starter pack z Nordic Edition. Dobra, zobaczymy, co tutaj będzie. Zestaw zamówiony z Funkopa. Dobra, może wyjmiemy najpierw album. Ciekawe, czy on jest grubszy niż normalny, jeżeli jest więcej kart tutaj. Nie wiem, czy nie poprzekładam do niego, jeżeli będzie grubszy. Co my tu mamy? Checklista. Druga strona. Czy ona się troszeczkę różni? Tak. Tu powinien być Szoboszlai zamiast Odegaarda. Więc trochę się różni. Zobaczę jeszcze, gdzie są te karty Nordic. Nordic, Nordic, Nordic. Nie widzę, nie widzę właśnie. Gdzie... A, tutaj są. Czyli po goldach, czyli po albumach. No to ciekawe, czy jest więcej miejsca, czy nie. Dobra, wymienię wszystko może. A, coś jeszcze tutaj jest. No to gazetka. To jakie karty są? No, ale tu chyba nic nowego nie będzie. Dobra. Zostawię to, może zaraz obejrzymy. Dobra. O, już chciałem wyjąć, a tutaj parę kart jeszcze jest. Zajrzyjmy. No, nic nie ma. <clears throat> Dobra, ile paczek? 3 paczki. O, to jakaś... Ta mięciu. Takie twarde, a ta miękka. Ale karty niby tyle samo. Dobra, zobaczmy na pierwszą limitkę. Kylian Mbappé. Ostrość? Złapie mi ostrość, czy nie? Zobaczę. No nie łapie. Coś. Dobra. Frenkie de Jong. Super, nie mam. Zbieram FC Barcelonę. Mam nadzieję, że uda mi się wszystkich trafić. Jeszcze Pedri by się przydał. <laughs> Phil Foden. Nie kojarzę. Czy mam, czy nie.
I 150 coinsów. Kurde, myślałem, że będzie czwarta limitka zwykła. To co, może zrobimy pojedynek Manchester City? No tacy faworyci do Ligi Mistrzów, bym powiedział. To zrobimy pojedynek. I tutaj 150 coinsów. Dobra, pierwsza paczka. Nordic Edition. No to tutaj City mogłoby być trochę łatwiej mieć, bo jest Erling Haaland w nordyckiej edycji. Dobra. McKennie, Juventus. Xavier. Jakaś taka gruba, sztywna się ta karta wydaje. Bukayo Saka. Fans favorite Luis Diaz. Alisson. I Eun Lim. <laughs> Jong Eun Lim. Dobra, no zapomniałem o tym, że to jest pojedynek. Ale chyba nikogo nie trafiamy. To odkładamy na bok. I kolejna. No ta nie jest chyba taka sztywna. To następna jest bardziej. No, chociaż jeden Nordic by się przydał z tych trzech paczek. To nie wiem, czy tak rzucę. Dobra, niech leży tak. Abu Fani. Aurus Sense. Edis Leroy Sané. Leroy. Może kodzik ktoś chce? Jest pierwsza karta Jude Bellingham. Trafia do Mbappé. Magik Lanzini. I Joao Mario, fans favorite. Jeszcze zobaczę, bo pierwsze karty oczywiście ominąłem, zapominając, co tam było. <laughs> Dobra. I ostatnia paczka. Zobaczmy, czy będzie coś ciekawego. Jest! Jest coś ciekawego. Chyba widziałem niebieską koszulkę, ale zostawimy to na koniec. Zrobimy sobie tak. Flamingo z PSV. Tomiyasu z Arsenalu.
Kapitan Koke z Atletico Madryt. Czekaj, czy to jest... O kurde, Golden Baller. <laughs> Mohamed Salah, ale tu będzie paka dobra. Czy ktoś tu był z tego? Nie. I Golden Legacy 2019. Tutaj nie wliczamy tych piłkarzy, co tutaj są. Ale co tu się stało? Normalnie Golden Baller i Nordic Edition. Ajajajajaj, Invisible. Niby najrzadsza karta, no oprócz Momentum. Ale się tak często trafia przez to, że jest jedna tylko. Miałem nadzieję na jakiegoś tego Harry'ego Kane'a chyba. I Erling Haaland, Nordic Giant. Ale super karta. Wow, głowa. Dobra, dzięki wielkie za obejrzenie. Jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę i suba. Proszę. <laughs> Takie karty mamy. I remis Realu. Barcelona niby nie ma szans, tak? Zobaczymy. <laughs> Dobra, jeszcze na szybko tutaj dogram, bo tak trochę szybko skończyłem. Tutaj mamy porównanie dwóch albumów. Mamy Odegaarda, tu Szoboszlaja. O, może pokażę tak. Odegaard. Cieniutki ten album. Liczyłem strony, jest po 15. Tu 15 i 15, czyli 30. I tutaj to samo. Czyli jeszcze więcej kart do zebrania. Ciekawe, czy limitki się zmieszczą. Wydaje mi się, że nie zmieszczą, więc będę musiał pakować do tego. Ale tutaj chyba będę zrobił uzupełnianie na filmiku z powtórek może. Może coś ogarnie się. No, na pewno wypełni się prawie, że jak ten, ale ten już jest taki ciężki, ten album. Dobra, odłożę na bok na razie. I chciałem pokazać jeszcze te karty, co trafiłem, bo tak widziałem, że jakość słaba była. Więc szybko sobie dogramy. Dobra, to zobaczmy. A nie wiem, czy teraz i tak widać. Nie no, chyba widać lepiej. To jest takiej folijce wrzucony Invisible. I ten Haaland, Giant. 90 goli w 98 meczy. W pierwsze dwa sezony w Manchesterze City. No fajna karta. I takiego ten, chyba mam spodenki nogi Christensena. Więc fajnie, że się trafiło. 5 paczek, dwa właśnie Gianty. Co tutaj? Dobra, to pokażę tak. O, chyba lepiej widać. Kylian Mbappé, Gavi, De Jong, Phil Foden. Tutaj te coinsy. Tu już pokażę tak na szybko. A Gaviego, w ogóle Gaviego to wrzuciłem niechcący, bo z foliki go wyjąłem, bo dostałem go w paczce. I dlatego jest tu Gavi, <laughs> tak to go nie było. No i tu na szybko pokażę karty.
LDS. A może kod pokażę? Może ktoś będzie chciał wykorzystać sobie. Nie wiem, na tego Gaviego może też będzie chciał, albo Mbappé. Chce ktoś kod Mbappé? <laughs> Proszę. Dobra. Zbiorę to szybko. Jeszcze zobaczymy, co w tej gazetce jest ciekawego. Jakiś przegląd. Coś muszę wybrać w ogóle, co otwierać. Czy tutaj, czy boksika. Boostera znaczy się. Kurde, tego jestem ciekaw. Bardzo ciekaw. Ale chyba to najpierw otworzę. Bo tak. A, bo to... O, XXL. Tak, tego jeszcze nie otwierałem. XXL. W sensie z nordyckiej to mało co otwierałem. Dobra, odkładam. Może zostawię tego Haalanda tutaj. Niech sobie siedzi. To już w następnym odcinku, który zaraz będę nagrywał pewnie. Więc zobaczmy. <laughs> Oj, oj, oj. To teraz nie otworzę. To może tak wezmę. Tego nie było. O, tego nie było w polskiej wersji. Jest Scandinavian Stars, Nordic Giants, Nordic All Stars i Nordic Legends. Zobacz tak pokrótce, co tu ciekawego jest. No, piłkarze. O, a co to jest? Turniej. No to chyba trzeba grać w tą grę. To mogłem nie podawać kodów jednak. <laughs> Może by się coś wygrało. Zobaczmy. O. Tej karty mi brakuje. Ale mój brat ma, ale na razie się nie wymieniam. Może trafię? Mam nadzieję. Większy fan będzie z tego, jak się trafi. Golden Ballery. Nie mam Nie, czekaj chwila. Kogo nie mam? Kane'a nie mam. Kto tam na górze jest? No tak, i Barelli nie mam. Czy Fodena? A może i Fodena? Chyba że trzech nie mam. <laughs> Ciężko stwierdzić. No tego Wirca na pewno mam. Z czterech. Jakby ktoś kod chciał, to można napisać, to w jakimś odcinku pokażę. O, jest. O kurde, nie widać. Nordic Giant. No właśnie, jego trafiliśmy, tam jest. O. <laughs> O, i tego Invisible. Ale jaja. Trafiliśmy w jednej paczce te dwie karty, które są tu pokazane. Jest Momentum. Phil Foden. A w wersji... A zobaczę wersję polską szybko. Czy w wersji polskiej nie było innego momentu pokazanego? Nie, Phil Foden też. Tu taki jaśniejszy ma ten w ogóle Phil Foden, tu ma ciemniejszy.
Tak, tak, no. A, no właśnie, tutaj jest takie, a tutaj tak wygląda strona. Dobra, szybko przegląd, bo to miało być chwilnia. Jest the best Aitana Bonmati, Ronaldo. Tutaj jak grać w tą grę na telefonie. A może zagram, może coś nagram z tego? To byłoby ciekawe. Ciekawe, czy ktoś by chciał zobaczyć coś tego. No dobra, to co? Żegnamy się i widzimy się pewnie jutro lub pojutrze w otwieraniu. Co tu jest? Boostera, tak? Nie, to są trzy paczki, że są. Nie wiem, jak to się nazywa nawet. XXL coś. Dobra, to na razie. Dajcie suba, łapeczkę w górę i wyczekujcie otwierania. Tutaj paczki na shortsy zwykłe. A tutaj do odcinków pewnie będziemy otwierać po 5 paczek. Czy 7, czy 8. Mam nadzieję, że tu jest gdzieś momentum też. Chciałbym, żeby w tamtej się trafił na shortsach. A tutaj kolejny. Chociaż jeden, no. <laughs> Dobra, siemanko, cześć. Miłego wieczoru. Albo poranka. Lub popołudnia. <laughs> Na razie.